Cześć widzowie, z tej strony Lubek i dzisiaj będziemy grać, jak sami widzicie i wy zadecydowaliście, a dokładnie pięć osób we FNAFa czwórkę. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę pod tym filmem oraz subskrypcji z dzwoneczkiem, żeby nie, nie przegapić kolejnego filmu. I już zacząłem jedną noc, ale żeby nie było, zacznę od nowa. New game. Jestem pewien. No i się zaczęła ta noc. Pięć dni do urodzin. Czy jakoś tak. Tego nie rozumiem. What he do this? Co on tym razem zrobił? Zamknął cię znowu w, w twoim pokoju. Nie bój się, jestem tu z tobą. Hmm? Dobra, już przechodziłem tę minigierkę. To oni są moimi przyjaciółmi. Tu jest chyba Fredbear, jeśli dobrze pamiętam. Dobra, e... Epa! Ja tańczę. Ty, ja tańczę! <laughs> Teraz to zobaczyłem. O. Śmieję się z dzieciaka, który nie może wyjść z pokoju. W ogóle te łzy pięknie działają. To jest cudo, że... Dobra, jutro jest kolejny dzień. To jest cudo, że one jakoś spływają w bok, a nie w dół. Dobra, ja wiem jak to. Ja wiem. Ja wiem, przecież to przychodziłem. No i dobra. W ogóle z... trochę chyba mały, mniejszy ekran jest, bo ponieważ można ustawić sobie wielkość ekranu. Więc napiszcie w komentarzach, czy cie, chcecie, żeby był na cały ekran ten ekran, czy tak jak teraz, taki na starych telewizorach. O. I tak szczerze, z tych czterech FNAFów to ja się tego boję najbardziej. Bardziej, bo jestem tu jakimś dzieckiem, który nie ma, które nie ma jak się obronić. I pierwszy raz, kiedy w to zagrałem, to mnie zabiła babeczka. Więc jestem prograczem tego. Jest cisza przed burzą. Więc trzeba... A, nauczyłem się, żeby niektórych dźwięków te unikać, że nic nie znaczą.
Jezu. O. Oczywiście przeskipuję to wszystko, bo nic się, jeśli się nic nie dzieje, to przeskipuję to. Będziecie mieli głównie akcje. Różne takie ciekawe momenty. A właśnie, zapomniałem wspomnieć. E, młodsze dzieci lepiej, żeby tego nie oglądały. Tylko tak. Dobra, to zależy. Jeśli już oglądały FNAFa, to mogą oglądać. A jeśli nie, to niech sobie poczeka jeszcze jakiś czas. O kurde! Jariba, jariba. Jariba, jariba. Taki stres jest. Tak! Szósta! I tak pewnie by mi nic nie wyskoczyło, jak tak patrzę. A tak czy siak, szósta! Cztery dni do urodzin. No i git. O, gdzie ja idę? Wiesz, że się ukrywa. Oni są moimi przyjaciółmi. Dlaczego typ nie ma głowy? Dobra. Ostatnio tam poszedłem i zdechłem. A, nie przestanie, dopóki go nie znajdziesz. Teraz tu pójdę. Czemu on jest wszędzie, ten pluszak? Czemu tu jest Mangle? Tam. Co tam jest? Dobra. No nie mam wyboru, muszę tam iść. Jak on wlazł na zegar tu? Jak? Dobra, tu. Uniknąć! O! Nie, wypuścić. Nie chcę. Nie chcę. Ja muszę. W ogóle w tle śmiech jakiś jest, ja nie rozumiem, o co chodzi. No jutro jest kolejny dzień, no. Inny dzień, kolejny, kurde. Wiem. Fun with Plushtrap. Nienawidzę tego. I hate this. Jest tu. Sobie poczekam do... Hu! Mam cię!
Oj, oj, oj. No jakiś... Dwa... Jeden. Hu! No wypadł! O, o kurde! O, Zaraz przyjdę. O Jezu! Jestem. No i się zaczyna. Tej nocy nie mogłem przejść. Muszę teraz to zrobić. Czemu idę ciągle do szafy, skoro nie widziałem, żeby Foxy tam wchodził? O! Kurna, słyszałem ten oddech! A nie, zapaliłem to! Zapaliłem światło. Dobra, ja, nie, ja będę stać tylko odwrócony tu. Żeby, te, żeby te mini Freddy się nie pojawiały. Guzik mnie teraz wszystko obchodzi. Coś mnie zjumpscaruje, mnie to nie obchodzi. Czemu tam są jakieś tak... O! Zapomniałem o Nightmare Foxy. O! No nie, już dopiero noc, nawet pierwszej nie ma już. Już mnie, o! Już mnie atakują, no. Pierwszej nie ma. Dlaczego to mi robią? Co ja im zrobiłem? O! O, zniknął. Jaki ja dobry jestem. Jak coś mi się stanie, to wasze muszą też.
O! Czego się ty boję? Przecież to gra zwykła. O! Dechu się wystraszyłem. Co? Coś tu było. No czemu się tam pojawia? Kwiatuszki. No. No. A! Czwarta już była, pierwszy raz tak daleko tu zaszedłem. Pierwszy raz. Dobra, to już koniec, widzowie. O. I mówię wam na razie i cześć.